Powiem w ten sposób, że ocena meczu z Krasnowią sądzę, że dopiero przyjdzie w sobotę. Trudno ocenić naszą dyspozycję. No, uważam, że w wielu momentach mieliśmy przewagę nad rywalem. Strzeliliśmy 3 bramki, mogliśmy strzelić jeszcze kolejne bramki, ale przeciwnik też mógł zdobyć nie tylko jedną bramkę, ale nawet ale jeszcze mieli inne sytuacje. Między innymi bardzo dobra obrona Andrzeja Paszka pod koniec drugiej połowy. Także trudno powiedzieć tak naprawdę, jak prezentuje się nasz zespół. Też należy wziąć pod uwagę fakt taki, że nasz rywal z Krasnego gra od nas ligę niżej. Jest to drużyna, która awansowała dopiero do czwartej ligi. A także, tak jak powiedziałem, na ocenę dopiero przyjdzie czas. Tak jak i w poprzednich meczach, tak samo i w meczu sobotnim stworzyliśmy wiele sytuacji. Sądzę, że kibice, którzy śledzą nasze poczynania, na pewno zwrócili uwagę na to, że strzelamy więcej niż jedną bramkę w każdym meczu, a w ostatnich sparingach nawet strzeliliśmy po 3 bramki. Do tego jeszcze tworzymy sytuacje, po których powinniśmy strzelać bramki kolejne. I na pewno ta dyspozycja ofensywna drużyny nie cieszy. Chociaż tak jak zawsze należy jeszcze starać się udoskonalać tą grę. Musimy grać jeszcze bardziej, starać się jeszcze więcej zwrócić uwagi na schematy, które ćwiczymy na treningach. No z kolei jeśli chodzi o grę defensywną, to na pewno jest tutaj zdecydowanie więcej do poprawy. W tym tygodniu w głównej mierze będziemy koncentrowali się bardziej na grze defensywnej jak na ofensywnej. No i na pewno materiał, który tutaj dzięki Dziadulkowi, który tutaj nam pomaga, <laughs> który nagrywa mecze, ten materiał wspólnie z zespołem jutro po treningu mamy analizę meczu ze Stalą Rzeszów i meczu z Krasnowią Krasne. I te analizy, tak jak od już kilku lat, przynoszą nam na pewno tylko i wyłącznie dobre rzeczy, a nie złe. Z pracy, której w okresie przygotowawczym jestem zadowolony, wszystkie elementy, które sobie założyłem przed rozpoczęciem okresu, zostały w pełni wykonane. Mieliśmy zorganizowany tutaj przez zarząd klubu obóz w Zamościu. Warunki, które tam zastaliśmy, naprawdę były, można powiedzieć, na poziomie bardzo wysokim. Wspaniałe boiska, bardzo dobre warunki do pracy przede wszystkim, ale również i warunki socjalne. Bardzo duży akcent kładliśmy tam zarówno na motorykę, jak i na taktykę.
Jestem zadowolony również z faktu takiego, że można powiedzieć praktycznie kontuzji nie ma. No, Krzysiek Szpont narzeka już od pewnego czasu na pewne bóle w kolanach, które tak naprawdę nie wiemy, jaką są przyczyną, ale to jest już sprawa naszego tutaj fizykoterapeuty, czyli Konrada. A tak poza tym wszyscy są zdrowi. No i czekamy z niecierpliwością na sobotni mecz ze Stalą Sanok. Uważam, że pierwszy mecz przypada nam z zespołem bardzo dobrym, zespołem bardzo doświadczonym, zespołem, który już sezon rozpoczął. W ubiegłą środę grali Puchar Polski z Heleną Nowy Sącz. Także na pewno jest ten zespół już na, można powiedzieć, na nieco innym poziomie. No ale też trzeba pamiętać, że drużyna Stali Sanok miała bardzo krótką przerwę, w zasadzie kilka dni chyba z tego, co się orientuję. I tak jak mówię, no na pewno może to wpłynąć na ich postawę albo pozytywnie, albo negatywnie, to zobaczymy w sobotę. O przeciwniku zarówno Stal, jak i Izolator między sobą na pewno o sobie wiedzą bardzo dużo. Także ciężko będzie tutaj, powiedzmy, zaskoczyć rywala, tym bardziej, że zarówno w Stali, jak i u nas nie było wielu, wielu roszad, chociaż nasi rywale pozyskali no, dwóch bardzo wartościowych zawodników, środkowego obrońcę i napastnika czy pomocnika Niemczyka, który grał wcześniej w drugoligowym Motorze. Także to przyznam szczerze, że poprzeczka jako pierwszy mecz jest powieszona dosyć wysoko, ale ja na pewno z tego faktu się cieszę, bo będzie to pewien jakiś test dla mojego zespołu. Uważam, że na pewno przede wszystkim nawet będąc jeszcze i rozmawiając z Bakero, i on zawsze podkreślał wielokrotnie, mówiąc o tym, i ja też nie ukrywam, że też zespołowi mojemu mówiłem to, mówię to od zawsze, że przede wszystkim postawa naszej drużyny. Jeśli każdy z nas, każdy z moich zawodników na boisku będzie wiedział o swoich zadaniach, a może nawet nie tyle i wiedział, ale będzie te zadania rozumiał i jeszcze o tych zadaniach będziemy mówili sobie w całym mikrocyklu treningowym, będziemy realizowali pewne zadania taktyczne, to jestem spokojny. Uważam, że tutaj przede wszystkim liczy się realizacja i gra mojej drużyny, a do tego na pewno informacje i pewne ustawienie mojej drużyny pod kątem rywala z Sanoka tylko i wyłącznie nam może pomóc, w co osobiście wierzę i nie ukrywam, że będę chciał zaskoczyć tutaj naszego przeciwnika, pomimo tego, że na pewno każdy z nich wie doskonale, jak gra Tomek Płonka, czy jak gra Krzysiek Domin, czy jak grają inni. Ale nie ukrywam, że Liczę na to, że moja drużyna będzie bardzo zdeterminowana. Widzę to po nich, widziałem to na dzisiejszym treningu, że są żądni już tego, aby rozpocząć rywalizację. Doświadczenia poprzedniej rundy, kiedy pomimo ciężkiej pracy, pomimo dobrej, można powiedzieć, formy jeśli na treningach, pomimo dobrej dyspozycji motorycznej, były bardzo trudne. Porażki. Uważam, że mnie jako trenera czegoś nauczyły. Było to przykre, ale uważam, że bardzo pożyteczne doświadczenie. Również i uważam, że drużyna tworzy atmosferę i cementuje się nie tylko wtedy, kiedy wygrywa, ale również wtedy, kiedy przegrywa. I mam nadzieję, że te doświadczenia w tym sezonie, w tej rundzie nam bardzo pomogą. No i nie ukrywam, że nie chciałbym już w przyszłości mieć takiej pasy, co mam nadzieję poprzez swoją pracę skutecznie takie ryzyko wyeliminuję. Moim marzeniem jest to, aby Izolator walczył oczywiście żeby Izolator walczył o jak najwyższe cele. Uważam, że mam drużynę ambitną, tak jak to nieraz już wspominałem, zarówno członkowie <coughs> zarządu z panem prezesem, jak i piłkarze i ja jako trener jesteśmy ludźmi ambitnymi. Chcielibyśmy walczyć o jak najwyższe cele. Mam nadzieję, że w rundzie wiosennej, czy powiedzmy w okresie zimowym, będziemy mogli sobie już jasno powiedzieć, że naszym celem jest walka o awans. A na razie spokojnie, gramy w każdym meczu o zwycięstwo, realizujemy zadania, które będę nakładał na drużynę przed każdym meczem. Nie ukrywam, że wiele, wiele, wiele rzeczy, nie tylko zmiana systemu, ale wiele innych rzeczy chcę wprowadzić i wprowadzam powoli do zespołu, po to, aby jakość naszej gry się cały czas podnosiła. Nie tylko doskonałe przygotowanie motoryczne, ale również chęć utrzymywania się przy piłce i nowy system, który nam to umożliwia. Mam nadzieję, że te moje ambicje zrealizują. Uważam, że mając sezon, uważam, bardzo dobry w czwartej lidze, od samego początku graliśmy z myślą taką, że jesteśmy drużyną do awansu i uważam, że ta presja wcale nam nie przeszkodziła. Także jeśli będziemy pracowali tak, jak pracujemy, jeśli będziemy realizowali te wszystkie zadania, które my jako trenerzy będziemy wyznaczać piłkarzom, to uważam, że jesteśmy na tyle już doświadczonym zespołem, również tymi bardzo trudnymi chwilami, że ta presja, czy powiedzmy jakoś tam robienie z nas faworytów nam nie przeszkodzą, a mogą nam jedynie pomóc. Także ja osobiście się tego nie boję. My przede wszystkim musimy wyjść na boisko w każdym meczu, walczyć o zwycięstwo. To jest naszym celem. Czy będziemy walczyli o awans, czy będziemy walczyli o utrzymanie. Zadanie jest jedno: wyjść na mecz i go wygrać.
A wygrać możemy go wtedy, kiedy będziemy robili wszystko to, albo powiedzmy większość tego, co sobie zakładamy przed meczem. Dziękuję bardzo kibicom za uwagę. Zapraszam serdecznie na sobotę na mecz ze Stalą Sanok. Do zobaczenia.